Pan senator Bogdan Pęk. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Szanowni Państwo. Miałem nie zabierać głosu w tej sprawie, ale przysłuchując się debacie, zostałem nieco, prawdę powiedziawszy, zmuszony do zabrania głosu. Bo padały tu często w oracyjnej formie szczegółowe wyliczenia, uzasadnienia prawne, różnego rodzaju racje, a prości ludzie, którzy być może gdzieś tam słuchają tej debaty, nie wiedzą, o co chodzi. A ja jako prosty człowiek postanowiłem zatem pomóc im zrozumieć. Bo moim zdaniem sprawa jest znacznie prostsza, niż się ją tu przedstawia i wprost oczywista. Złośliwi twierdzą, że luka budżetowa w przychodach z VAT-u wynosi w tej chwili ponad 20%. No a czyli tak lekko licząc kilkanaście miliardów złotych. I to jest punkt wyjścia. I mój ulubiony minister trojga imion i trojga paszportów wziął długopis i znalazł sposób. No bo przecież najłatwiej uderzyć w biednych. No bo co mu zrobią? Oni być może do wyborów nie chodzą, a jak chodzą, to na Platformę nie głosują. Dlatego nie rusz. Ja widziałem analizę, że raczej nie należy ta część ludności polskiej do większościowego elektoratu Platformy. W Platformie nic się nie dzieje ad hoc. Tam wszystkiemu towarzyszy analiza socjotechniczno-polityczna. Socjotechniczno-polityczna. I proszę Państwa, no i posłuchajmy zatem, co się stało. No, w wyniku tej ustawy, która została gwałtownie przyspieszona, 184 tysiące ludzi utraci prawo do zasiłku. No panie senatorze Libicki, no biednych ludzi, często niezdolnych do życia po odebraniu tej niewielkiej, minimalnej pomocy państwa. Budżet uzyska z tego tytułu oszczędność w pierwszym roku 170 milionów, a w następnym roku 654 miliony. No powiedzcie uczciwie, kochani członkowie Platformy Obywatelskiej, że taką prowadzicie politykę, że wasz rząd, ubierając w ornat pięknych słów polityki miłości, wskazując opozycję jako szowinistyczne zbiorowisko krytykujące słuszne rozwiązania, Bije po prostu bez litości po biednych i tnie te wydatki, które są wydatkami najbardziej, że tak powiem, wrażliwymi. No to jest niegodziwe. To jest niegodziwe i tak to musimy nazywać. Jeżeli będziemy tutaj opowiadać w zwykłej procedurze, że to jest normalna procedura, bo budżet się załamie i tak dalej. Gdybyście to robili uczciwie, to cięlibyście wszystkich, ale swojego elektoratu to wy nie ruszacie, a zwłaszcza nie ruszacie możnych tego świata, bo mogłoby się okazać, że ojcowie założyciele się zdenerwują, a rynki pogrożą wam paluszkiem. Na to po prostu politycznej zgody być nie może i o tym będziemy po prostu, zapewniamy was, mówić wprost, pokazując cyfry, pokazując ideologię, pokazując modelowe rozwiązania. Wasza polityka prospołeczna polega na przerzucaniu wszystkich waszych nieudolności na barki najbiedniejszych i robicie to bez litości, usiłując przekonać opinię publiczną, że czynicie dokładnie odwrotnie. Tak, panie senatorze, tak to właśnie wygląda. Dopóki ja będę w Senacie i moi koledzy, będziemy o tym mówić, bo nie może być tak, żeby społeczeństwo było wprowadzone w błąd, zmanipulowane i nie wiedziało, o co w tym wszystkim chodzi. Jak zwykle, chodzi po prostu o kasę. Amen.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie senatorze.